Dzień w minutę, który dzisiaj spędzam w Sejmie. Zapowiadało się dość nudne posiedzenie, ale okazało się, że nowa ustawa covidowa jest pełna niespodzianek. Na przykład rząd z powodu jednego problemu przy jakiejś małej inwestycji przyniósł nam przepis, dzięki któremu będzie można wyrzucać na bruk lokatorów, którzy mieszkają tam, gdzie akurat będą inwestycje prowadzone. Przypominam, że w tej chwili w epidemii, w kowidzie wprowadzono zakaz eksmisji i że wszystkie kluby go poparły, wszyscy my posłowie byliśmy za nim. Natomiast bardzo ciekawe było to, że tutaj na sali Komisji Finansów, ona jest za mną, pokażę, o tam gdzieś siedzi sobie minister Kaleta, który, no jak wiemy, bardzo ochoczo i odważnie wypowiada się często w obronie lokatorów i kiedy my razem z innymi posłami, ja tutaj składałam poprawkę o wykreślenie tego zapisu, staraliśmy się, żeby przekonać rząd o tym, że jest to niewłaściwy zapis, pan minister Kaleta niestety milczał. W Sejmie również bardzo ciekawy projekt, który wpadł dosłownie w środku posiedzenia. Ten druk, w którym no, likwiduje się de facto stanowisko Rzecznika Finansowego, będzie przez nas na pewno analizowany i omawiany, ale zobaczcie, to jest kolejny rzecznik po Rzeczniku Praw Obywatelskich, który został de facto, no nie wiadomo na kiedy i do kiedy zawieszony jego wybór, i po Rzeczniku Praw Dziecka, który został skompromitowany wypowiedziami obecnego rzecznika, pana Pawlaka. To rzecznik praw, rzecz, rzecznik finansowy bronił naszych praw, jeżeli chodzi o banki i firmy pożyczkowe. To była bardzo potrzebna instytucja i dzisiaj PiS zamiata ją pod dywan, po prostu przenosi te kompetencje do U O K I K u. Będziemy na pewno przeciwni temu.